Innowacyjna i dynamiczna formuła kontaktów biznesowych, intensywne spotkania, a co najważniejsze, wymierne efekty współpracy. East Meets West Direct Ukraine to wydarzenie, które łamie dotychczasowe standardy międzynarodowych meetingów biznesowych. We Lwowie w ciągu dwóch dni odbyło się kilkaset bezpośrednich spotkań sieci handlowych i dystrybutorów z producentami w formule All You Can Meet. Każdy uczestnik mógł podejść do wybranych retailerów i odbyć planowane rozmowy. Nie ma bardziej efektywnej formy kontaktów z handlem.
Мне нравится этот конгресс, конечно, очень здорово.
Ten kongres podoba mi się pod każdym względem. Bardzo dobrze, że można nawiązać nowe kontakty i przedstawić swoją propozycję bezpośrednio dyrektorowi komercyjnemu lub menadżerowi kategoryjnemu. To lepsze niż wysyłanie maili do sekretariatu i później podejmowanie prób nawiązania kontaktu. Dzisiaj porozmawiałam z kilkoma sieciami handlowymi. Wszystkie z nich były zainteresowane moją produkcją.
To jest chyba unikalne i ten czas jest warty, warty tego, żeby, żeby tu być.
Zabudowałem nową linię produkcyjną, zwiększyłem produkcję, a rynki w Polsce są dosyć mocno załadowane i szukamy nowych rynków zbytu, które wszyscy mówią, że kierunek wschód to jest takim świeżym rynkiem, że można znaleźć tutaj dodatkową sprzedaż naszych produktów.
Jest bardzo dobra taka jakby integracja, a druga sprawa, że no te kontakty biznesowe jednak w takim spotkaniu face to face no, mogą przynieść większy efekt niż takie spotkania, jak na niektórych bywałem.
Мы повстречались с многими компаниями.
Spotkaliśmy wiele firm, z którymi, biorąc pod uwagę lokalizację i zajętość osób, nie spotkalibyśmy się, gdyby nie kongres. Dlatego moim zdaniem takie wydarzenia są bardzo potrzebne dla wszystkich uczestników forum.
Для всех участников форума.
dwadzieścia pięć sieci handlowych i dystrybutorów oczekiwało przy swoich stanowiskach na ciekawe oferty z rynku. Bezpośrednie spotkania z osobami decyzyjnymi były więc na wyciągnięcie ręki. Dla przedstawiciela handlowego to marzenie spotkać w jednym miejscu tak ważnych i perspektywicznych partnerów biznesowych i mieć możliwość zaprezentowania oferty.
Nie musimy już wielokrotnymi mailami propozycji swoich przedstawiać, czekać na odpowiedzi, ustawiać spotkania i tak dalej. Wystarczy tutaj ten, ten kongres naprawdę, a potem już e, praktycznie jedno spotkanie e, finałowe.
Formuła bardzo mi odpowiada. Jest to zupełnie coś innego niż do tej pory, gdzie bywaliśmy na targach, ponieważ mamy możliwość spotkania się z konkretnymi sieciami twarzą w twarz.
To daje ogromne możliwości znalezienia dobrych partnerów dla ukraińskich firm.
Насправді зустріч є дуже унікальна собою являє.
Kongres jest naprawdę jedyny w swoim rodzaju. Komfortowe spotkania producentów i firm skłonnych podjąć współpracę. Perfekcyjna organizacja wydarzenia.
Możemy porozumieć się z wieloma różnymi firmami zainteresowanymi wspólnym biznesem. Dzięki takim spotkaniom otwierają się nowe możliwości zaistnienia na europejskim rynku.
Унікальна зустріч, яка дає можливість знайти нові можливості для нових наших опцій на європейському ринку.
Сегодняшний день мы просмотрели, ну, около двадцати.
Do tej pory mieliśmy spotkania z dwudziestoma producentami, z którymi będziemy próbować działać, porównywać konkurencję, zastanawiać się, czy to będzie ciekawe dla naszych producentów. Patrząc na proponowane nam produkty z Białorusi albo z Polski, są dobrej jakości w dobrej cenie. Co ważne, producenci nie wystawiali się podczas eventu w tradycyjnej formie stoiska handlowego, oczekując na interakcję z odwiedzającymi, ale mieli szansę na spotkania handlowe z odbiorcami.
Jest to wspaniała forma, dlatego że mamy możliwość dotrzeć do tych partnerów, którzy faktycznie są zainteresowani naszą ofertą. Możemy porozmawiać tutaj nawet już o szczegółach bezpośrednio i tak naprawdę jest wspaniały dostęp do tych klientów, z którymi chcemy współpracować.
Chciałem podziękować za zaproszenie. Uważam, że to jest wspaniały pomysł. Jestem tu dlatego, żeby nawiązywać nowe kontakty, kontakty z nowymi kontrahentami, połączenie tego wschodu z zachodem. Jest tu wielu różnych dostawców i alkoholi, artykułów spożywczych, chemicznych, przemysłowych. Na pewno uda nam się zrobić jakiś biznes, te spotkania będą owocne.
W wydarzeniu wzięło udział pięćdziesięciu producentów i stu dwudziestu uczestników z Ukrainy, Białorusi, Kazachstanu, Mołdawii, Rumunii, Litwy oraz Polski. Dla sieci i dystrybutorów event taki jak East Meets West Direct to doskonała możliwość bezpośredniego dotarcia do ciekawego wachlarza produktów oraz poszerzenia kontaktów biznesowych w ciągu zaledwie kilkunastu godzin. To był wyjątkowy maraton efektywnego biznesu.
Jest to fantastyczny sposób na spotkanie się z importerami oraz pozyskanie klucza dostawców produktów z Ukrainy. Zwłaszcza, że jesteśmy tutaj w Lwowie, czyli producenci w łatwy sposób mogą nas wszystkich w jednym miejscu spotkać, porozmawiać i przedyskutować możliwości sprzedaży.
Jest to naprawdę taki intensywny dzień, ale warty swojego, swojego udziału.
Nawet jeśli uważasz, że z twoim biznesem wszystko w porządku, musisz rozglądać się za nowymi dostawcami, nowymi możliwościami. Dlatego uważam, że ten event jest dobrze zorganizowany. To tylko początek, pierwszy dzień. Także zobaczymy, co uda nam się osiągnąć dzisiaj i jutro. Myślę, że za miesiąc, dwa, jak tylko otrzymamy wyniki, może to zostać czymś w rodzaju C V danego eventu. Co ja widzę w mojej kategorii? My znaleźliśmy kilka nowych możliwości współpracy z firmami kosmetycznymi oraz ciekawego dostawcę, który produkuje cukierki na Ukrainie.
Of such kind of event.
Я
Moim zdaniem ten kongres jest bardzo ciekawym wydarzeniem, gdzie można spotkać się z producentami, sieciami. To jest bardzo dobry event, który pomaga nam znaleźć więcej ciekawych kontaktów i nawiązać współpracę.
Нашу, скажем так, совместную работу более плодотворной.
Спасибо огромное организаторам этого конгресса.
Dziękujemy bardzo organizatorom tego wydarzenia, ponieważ wszystko zostało zorganizowane na bardzo wysokim, odpowiednim poziomie. Jest wiele ciekawych spotkań. Moim zdaniem zostanie podpisanych wiele efektywnych umów. Mamy tylko pozytywne opinie. To ciekawy pomysł. Myślę, że to nie jest ostatni East Meets West, w którym biorę udział.
Будет не последний конгресс, связан, в котором участвует наша компания.
Uczestnicy eventu mieli możliwość wizyt w sklepach konkretnych sieci na Ukrainie Silpo, Rukawiczka i Prostor. Ich celem było poznanie formatów handlowych oraz zebranie informacji o zarządzaniu spółką i planach rozwojowych placówek. Kategorii menedżerowie przekazywali profesjonalne i ciekawe informacje o swoich sieciach. Była także okazja do degustacji wybranych produktów, takich jak ciasta i torty, alkohole i delikatesowe produkty rybne. Degustacje dają producentom możliwość próby organoleptycznej produktów spożywczych, promocji firmy i jej wyrobów oraz umożliwiają zachęcenie retailerów do kupna wysokojakościowych wytworów. Wielu uczestników East Meets West Direct Ukraine brało udział w tego typu evencie zorganizowanym przez firmę Global Trade Center po raz kolejny. Efektem spotkań są zawarte liczne porozumienia i kontrakty międzynarodowe pomiędzy partnerami kongresu.
Мы не думали, что можем.
Nie spodziewaliśmy się, że będzie tak ciekawie. Od razu widać, że z kilkoma spotkanymi tu firmami będziemy współpracować.
С которыми точно будем уже работать.
We already, let's say, love these people. So we are just thinking that we are in a big family right now. Uh, so we are so
Bardzo polubiliśmy ludzi, którzy biorą udział w tym evencie. Mamy wrażenie, że jesteśmy teraz dużą rodziną, dlatego czujemy się komfortowo na spotkaniach tego rodzaju. Uczestniczymy w eventach East Meets West od samego początku. Byliśmy w Pradze, w Barcelonie i tak dalej. A przede wszystkim spotkania są bardzo dobrze zorganizowane. Spotykamy wszystkich dostawców, z którymi chcieliśmy się spotkać. Firmy, z którymi już się spotykaliśmy w przeszłości. Teraz konkretyzujemy nasz biznes, a drugim powodem, dlaczego tu jesteśmy, jest fakt, że Ukraina to dla nas bardzo ważny rynek. Ukraina i Rumunia mają teraz bardzo dobrą komunikację i w tym momencie nie ma między nimi V A T-u.
So for a lot of, uh, a lot of stuff can be very, very interesting, and it's a very high quality of goods in Ukraine. So I think that's the most important reason why, uh, why we are here right now.
To raz, że zaoszczędza czas, a dwa, że, y, dwa, że jedno miejsce, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że pozwala nawiązać nowe kontakty, o których moglibyśmy się normalnie w naszym biznesowym świecie nie dowiedzieć albo tych ludzi nie spotkać. Produktów jest bardzo dużo. Ja akurat, y, tak powiedzmy, że siedzę bardziej w alkoholach i te alkohole tutaj się pojawiły od y, wódek y, białoruskich, y, ukraińskich, poprzez brandy. Ja jestem zadowolony w stu procentach.
Uczestniczymy w kongresie po raz drugi, by kontynuować nawiązaną współpracę podczas poprzednich kongresów w Pradze, Barcelonie i w Warszawie. By doprecyzować niektóre kwestie i jeszcze o coś zapytać i podpisać umowy. Właśnie po to został zorganizowany ten kongres. Moim zdaniem jest to bardzo efektywne.
Jesteśmy jednym z liderów na rynku polskim. Teraz staramy się zdobywać kolejne nowe rynki eksportowe i w tej chwili mamy już przeprowadzone rozmowy z kilkoma sieciami handlowymi, ale też z potencjalnymi dystrybutorami i z kilku krajów, to znaczy nie tylko z Ukrainy, ale z całego terytorium byłego Związku Radzieckiego.
Jesteśmy z firmy Universal Fish Company, która jest liderem produkcji rybnej na ukraińskim rynku. I jeszcze raz chciałabym podziękować za to, że jesteście. Zapraszajcie nas na kolejne East Meets West, jak tylko można najczęściej. Dziękujemy. Kongres oszczędza nasz czas, nie trzeba biegać, szukać, pukać. Tutaj można maksymalnie wygodnie uzyskać kontakty.
O perspektywach współpracy podczas East Meets West Direct Ukraine można było porozmawiać nie tylko podczas spotkań, ale także podczas imprez towarzyszących, gwarantujących swobodną komunikację biznesową.
Bardzo ciekawa, bardzo owocna, coraz bardziej czytelna. To, co się zmienia, to to, że kongres ewoluuje, cały czas się dopasowuje coraz lepiej do potrzeb chyba wszystkich stron. Cieszy, że weszły nowe elementy, jak elementy analityki rynkowej, wsparcia merytorycznego, lepszej informacji o polskim rynku, szczególnie dla kooperantów z zagranicy. Cieszy też, że powstało coś jak wsparcie we wprowadzeniu firm do, na rynek polski.
Dużym zainteresowaniem podczas eventu cieszyły się nie tylko spotkania, ale również prelekcje, workshops i grupy dyskusyjne na tematy związane z logistyką, certyfikacją, managementem oraz finansowaniem. Eksperci ze spółki R T C odpowiadali na pytania dotyczące eksportu, certyfikacji, wejścia na rynki eksportowe i do handlu wielkopowierzchniowego. Z kolei specjaliści z Four Brands Group doradzali firmom w zakresie międzynarodowego brandingu produktów i komunikacji marek własnych w eksporcie.
Но чтобы, как говорится, об этом East Meets West,
O East Meets West możemy wyrażać się tylko pozytywnie. Nie ma drugiego takiego eventu. Jest super.
вот этого не найдешь. Просто, да, это, это супер.
Wschód spotyka Zachód. To najlepsze wydarzenie i my mamy nadzieję na jego powtórkę.